Niepodkrywana mapka.
Dobra. To co wybieramy, bo tych misji dostaliśmy trochę.
A jak jest? No ale główną mam jedną.
No główną mamy jeden.
Aha, wydarzenia to nie. No to poboczną może. Zdobądź telefon dla Sergieja w restauracji Kolala.
Ja mam ten alkohol do Teresy. Ostatnia szansa na ścianie. Szansa na ścianie. Użyć.
Ale panie, możesz śledzić zadań, bo jeżeli wykonujesz główne zadanie w trybie współpracy. Jak chcesz zmienić? Nie? No. No to nie możemy. Teraz.
To dziwne trochę, no ale okej.
Dobra.
Please don't let them suffer any longer.
Tu.
Leję!
Pieszo?
No weź samochód.
No, już go biorę. Nie mogę. Nie mogę.
O, fajnie.
To jest rozwalone wszystko. Ale tu nie ma żywej duszy. Jest okej.
No dobra, to idziemy. Co znalazłeś? Łe, tylko do jeden.
Owoce są. O, już ktoś jest niestety. I to trochę ich jest.
Fajnie.
Tacy słabi oni nie są.
A właśnie, ja dostałem w ryj.
Kasa.
<sighs> O, co on ten? A, kasa. Dobra.
Dupę ludzi.
Chcesz zlew?
Ty walcz, nie chcę znowu. Kurde. Są mocni. Wytrzymali w sensie.
Ja mam dobrą broń.
Kurde. No tak. Idę zjeść jakieś jabłko. Które nie...
No ja też coś zjeść muszę.
No dziękuję. Dobra, dalej się coś znajdzie.
Ja się cofnę, tam było jabłko. O, tu jest napój energetyczny.
Telefon znowu. Dobra.
O, tu coś widzę, chyba jabłko. Nie napój i batonik.
Idę do ciebie.
Kasa. Jakiś stary olej.
O, dwie babcie. Szukają syna marnotrawnego. Dobra.
610 miała kasa.
O, jakaś zamożna.
A widzisz. Tu. Co to?
Tu gdzieś. A, tu masz. Dobrze. O, tutaj jest ten. Świnka. Kolejny zlew. Otwórzmy jakiś sklep z zlewami.
Tak. O, tam, tam. Tam jakaś ciacha.
Dobra. Bierzesz coś?
No jedno wziąłem. Ten co?
Co?
Się patrzy na ten. Nie wiem na co. Czy tam szczał, czy co.
A może strzał? O, alkohol. Ja wezmę, bo mamy zadanie z alkoholem.
A ja sobie już jedną rzecz musiałem naprawić.
Ja też chcę naprawię. Czekaj. Moją maczetkę, która już ma 50%, a jest wyrąbiście dobra.
Co oni żygają?
Wow!
Ten zasnął. Na stojąco. Się tam pali dalej.
Eee?
Tak.
O co chodzi? Dobra.
Dziwne. Nic nie ma.
Idziemy dalej. Ty, ja można zejść tam na dół do kanalizacji.
Kurde. Napastkują mnie tu. Jeszcze w niego nie trafiłem. Musiałem się czegoś napić. Albo zjeść. Wykrzyknik się pokazał. Kurde, czemu piersi atakują? Powalcz sobie.
A, dostałem.
Jest git. Idziemy dalej. To czemu na tobie jest pluj? A, mogę cię uleczyć, daj!
Jak?
Proszę.
Jak ją uleczyłeś?
Mam apteczki.
A ja mogę coś? Nie, mam to.
Ja miałem na tobie plusik, że mogłem cię uleczyć.
Nie ma tu nic. Uwaga, oni są jacyś inni. Czemu oni na zielono śmierdzą?
Może.
Tak. Kurde, zaś dostałem, prawie padłem teraz.
Dobra, daj, ja cię uleczę.
Do końca mi nie leczysz go.
A ile cię leczę?
Dwie kreski.
No ale zawsze coś. Lepiej to niż paść, nie?
No, tylko kasę stracę. Nie ma tu jabłka, tu trzeba.
Tu to jest jakaś uliczka, chodź. Tędy trzeba iść.
Włamanie, spróbuj! Wymaga umiejętności otwierania zamku na poziom pierwszy.
Drewniany kij. 4 taki słaby trochę.
Kasę wezmę na później.
Ale dobrze wziąłem te włamywanie. Tutaj. No. Dobrze.
O! Ekstra batonik, jabłko.
Dobrze, bo ja mam pełno chapca. Ja się na nich rzucę.
Ten jak ciacha. Ale fajna pozycja.
Ja mam fajną broń to. Ona szybko zadaje obrażenia.
A tu fajna pozycja, ta babka.
<laughs>
Chciała się przytulić. Jak zdedziła.
Ja mam fajną broń, ja mam furię już jakby co.
To też nawet. O, otwieranie zamków? Nie. Nie. Szybki. Ja sobie wezmę pistolet.
To se weź. Tu masz jakieś jedzonko jak chcesz.
Ile ma życia? Nie.
Ja mam fulla.
Jeszcze nie mam. To nic, jeszcze jedno. O, prawie full. Musimy gdzieś tu iść.
Ja mam fulla.
O, tu.
Rzuć tam w nich.
Pistolet mi się włączył.
Tu mamy. Babcie. O, tam ma jakąś broń nawet. O, kolejny przyszedł. Nowy poziom.
Okej. No to ciśniemy z nimi wszystkimi. Jesteśmy już dosyć wyekspeni. A tutaj jest ten, co wybucha. Ja w niego rzucę.
Ja mogę rzucić, mam już na wykończeniu broń.
A kurde. Ty rzuć. Dobra. I moja broń. Okej.
A mojej nie ma już. Jest. Na wykończeniu, ale jest.
Ja twojej nie brałem. Dobra, idziemy dalej.
Jest na wykończeniu praktycznie.
No ja też bym musiał sobie już ten...
Ale ona jest por w ogóle nie ona już.
Nie będzie się ulepszał?
Nie. Znaczy w ogóle nie naprawia.
No nie będzie się naprawiał.
O, babcie idą.
Tu są babcie, dobra.
Wreszcie to mi się nie wykończyło.
Dobra, padli.
Gdzieś tu.
Gdzieś, no w tą uliczkę pewnie. Most na Starym Mieście.
Tu. Nie ma go. A tu. Czekaj, tu mamy przejść?
Tu coś jest.
Tak.
O, przyda mi się. Dobra.
Halo, ktoś tam strzela do mnie. Jakiś koleś.
You're not leaving alive!
Jak to mam przejść? Rzucić w niego. Czy jeden?
Kurde, to jest dwóch.
Oni mnie pomylili ze zombiakami chyba.
Ty strzelaj w nich, bo masz pistolet.
Ale to są...
No ale w nas strzelają, no i nic innego nie zrobisz. Strzelaj w nich.
Ja muszę pierwsze ten <laughs> pistolet znaleźć, gdzie ja go mam. Gdzie to na przykład. Ale mam złą wiadomość dla ciebie. No jeden pocisk.
No to wybierz tego któregoś.
Cicho przeładowuję. 9 mam.
No to dawaj.
Z bandyta.
Ekstra.
Nie żyje.
Ekstra, dobrze. On ma moją broń, jakby co.
Muszę przeładować. Nie mam już.
Fuck.
Rzucić przedmiotem trzeba.
No dobra, to rzuć.
I rzuć, ja muszę podejść.
Przeładuj.
Nie widzę, że... Nie mogę w niego rzucić.
Ja nie mam. Ja nie mam ammo.
Jeszcze jeden tu jest.
A ten u góry miał moją broń, ja chcę moją broń.
Padnę zaraz. Okładam go pięściami. Po mnie będzie. Nie! Dzięki. Jest pistolet. Chcesz, to sobie weź i tamtego za...
No, wezmę.
Oj.
15 ma aż.
Tu jest jeszcze... Dziękuję, padłem. Strzelaj proszę. Dobrze. Za dużo razy.
U góry jeszcze.
Zostaw mi tą broń od tego.
Ale heada dostał. Dobra, zostawię ci. Broń ci zostawię.
Gdzie ta broń tu była?
Tu jest!
Gdzie?
O, tu leży na skrzynce!
Aha, na skrzynce. Ja widzę na skrzynce tylko.
A on mi tam moją broń ja chcę moją broń.
Kto, co?
No tego, co tu zastrzeliłeś. On ma moją broń.
Może jakoś później będzie się dało wejść.
No. Kurde, musimy tam wejść zobaczyć, bo ja chcę moją broń. Może się tam da wejść, co? O, tu ich jest pełno, ty.
To są sami bandyci. Kurde, zabiłeś go, a jeszcze nie.
Dostał. Jeszcze tu.
Nie żyje.
Jeszcze jeden gdzieś jest. Tam jest.
To sprawdzam, czy ktoś nie ma więcej pocisków. Po 15 jest na dole.
Ja już nie mam
To chodź tu, gdzie ja jestem.
Ja już nie mam ammo.
Właśnie gdzie ja. Wow, skąd?
O, tu jest pistolet. Wow, pomóż!
Tylko nie w którego on strzelać, czy na wprost. Wychyl się.
Na wprost, bo on do mnie strzela.
Krytycznego dostał.
No ja mam zero, kurde. Potrzebuję broń jaką.
Życia?
Potrzebuję jakąś broń, która ma... O, mam. Dobra, mam.
To amunicja jest włączona. Ja mam w ogóle jeszcze pocisków. Łe, dużo.
Ja mam 15.
Ja mam 50 tych i 9 z tego.
Dobra, tu są. Ja otwieram, ty strzelasz. Gdzie ty jesteś? Tu.
Proszę szukać. Co otwieram?
Otwieram, ty strzelasz. Bo tu są pełno ich.
Ej, ale ja mogę przez szybę.
Aha.
Jeszcze jeden tam jest. On się schowa. Czekajcie, coś rzucić? Tego rzucę.
Dobra. Tu już dostał.
Szkoda, chciałem go tam kończyć. A temu zmiażdżę głowę. To jest jakiś pistolet, jak coś. O, ma dobre obrażenia.
Lepszy.
Ale ja sobie to zostawię, co mam dłużej.
Tu jest 30 amunicji, ty. Ja mam wszędzie po 30 w każdej.
Nie chcę. Czekaj, a mogę sobie naprawić pistolet? Nie można. A czy je ulepszyć? Co? Czy nie? Nie mogę. Dlaczego? Ten niebezpieczny klucz nastawny. Ja go sobie wyrzucę. Gdzie on jest? O, tu jest jakieś gówno, wyrzuć.
Dobra, wychodzimy?
Wyrzucam. To wyrzuć.
Przeładowuję.
Kurde!
To się zrobiła teraz taka iście, kurde... Iście strzelanka fajna.
Dziękuję. Amunicja do pistoletu. Nie mogę podnieść. O, teraz mogę.
Ile ja mam pistoletów teraz? <laughs> Dobra, tu gdzieś musimy.
Coś mi pokazało się.
Tu jest jeszcze jeden czerwony.
Ja jeden. Mhm. To jest 3 i trochę.
Aha, zajebiście.
Wow, co to wybuchło?
Ja strzeliłem.
Jeszcze jeden przyszedł.
Fucking shit. Który do mnie strzela? Tu.
Dobra. Ile mam pocisków? O, jeszcze trochę.
Ja mam 12 znowu dostałem pocisków.
Szybki pistolet, nie chcę.
Widzę go. Kolejny. Znajdź Antonio. Ale tej mojej broni już nie odzyskam, szkoda. Ona była taka dobra. Na maksa ulepszona. A.
Szkoda.
Ten pistolet jest lepszy.
Dobra. Idziesz? Bo ja tu muszę wejść.
Nie.
O, cześć. Antonio.
You made it. We'll go with Frank to start the pumps. But in the meantime, we could use more help.
Z tego będę korzystał. Jest lepszy pistolet. Idę.
Dobra.
Słabszy. Batoniku w twoim rzucić.
O, trzeba go ten, eskortować.
Jak on ucieka.
Eskortować go trzeba.
Na jakiegoś zbira się tak.
It looks like the equipment is basically okay. Power's okay. Pumps working. Filters, uh-huh.
Mhm.
I just worry about pressure. It's too low. It looks like we have some open fire hydrants.
Let's see what we got here.
Yeah, 5 of them.
Yeah, getting in shape.
Mam poziom.
Jeszcze.
We're wasting a lot of water. If we want tap water, we need to close those 5 hydrants.
Dobra.
Uh-huh.
Co tu jeszcze?
Let me tell you where they are approximately. There's a car in the loading area under the crane. Use it to get to the hydrants.
Co to, Frank?
A my zaraz wracamy.
Musimy.